Piotrze, ten powrót do rywalizacji już o coś, o stawkę, wypadł naprawdę okazale, wygrywacie w Zabrzu. Jak ty ocenisz już na chłodno to spotkanie?
Myślę o ocenie te spotkanie bardzo dobrze, lecz w drugiej połowie był przestój, gdzie przegrywaliśmy już dwoma bramkami, więc taki przestój nie może nam się zdarzyć. Dobrze, że zachowaliśmy zimną głowę i wygraliśmy ten mecz tam bodajże chyba 4 czy 5 bramkami, więc się bardzo cieszę. Myślę, że patrząc na całe spotkanie, oprócz tego przestoju, myślę, że bardzo dobrze.
Taki mecz już na samym początku, mecz o ćwierćfinał, mecz o stawkę, on jest przydatny jako przetarcie przed już rundą rewanżową Superligi?
Myślę, że to było bardzo potrzebne każdemu, całej drużynie, jak i każdemu osobno, więc myślę, że pokażemy dalej w drugiej rundzie, co potrafimy.
Piotrze, rozegraliście w trakcie przygotowań do tej rundy rewanżowej 3 spotkania kontrolne. Możesz nam parę słów opowiedzieć również o tych spotkaniach?
Myślę, że były bardzo potrzebne, żeby zobaczyć, w jakim punkcie jesteśmy. Trzeba patrzeć, żebyśmy też w trakcie przygotowań, więc robiliśmy trochę dużo błędów, ale te trzy mecze ważne, że wygrane i myślę, że to było dobry materiał do przeanalizowania, żeby drugą rundę wejść jeszcze lepiej.
Jesteście świeżo po wideo, oglądaliście swojego najbliższego przeciwnika. Co Piotr Jarosiewicz wyciągnął z tego wideo o swoim rywalu, najbliższym Enerdze MKS-u Kalisz?
Oglądaliśmy tylko atak, więc skupialiśmy się na swojej obronie. Myślę, że powinniśmy, tak jak potrafimy, jak zagramy bardzo mocno w obronie i będziemy przerywać akcje, to myślę, że z tego pociągniemy kontratak albo kontry i myślę, że z tego najwięcej bramek zdobędziemy.
Widać choćby na podstawie spotkania z Zabrzem, że utrzymuje stałą, równą formę, już nawet tą z grudnia, w której już zwyżkowałeś. Powiedz, czy łatwo jest utrzymać taką wysoką dyspozycję zawodnikowi?
Łatwo, może nie łatwo, na razie nie chcę zapeszać, wiadomo, to był pierwszy mecz. Chciałbym, żeby pokazywać się z takiej dobrej strony w każdym meczu, więc tak jak powiedziałem, pierwszy mecz, nie zapeszajmy. Mam nadzieję, że w każdym meczu będę rzucać tyle bramek i będziemy wygrywać.
Zatem życzymy powodzenia w sobotę.
Dziękuję bardzo.
Kacper, wasi kibice są bardzo już głodni, żeby zobaczyć was na żywo. Niestety ani w meczach kontrolnych nie mogliśmy was jeszcze zobaczyć, ani w spotkaniu choćby z Górnikiem. Co możesz nam opowiedzieć może na początek o tych przygotowaniach do tej rundy rewanżowej, jak pracowaliście i jak te sparingi wypadły twoim okiem, jak ty je postrzegasz?
No witam kibiców, którzy będą to oglądać. Okres Przepracowaliśmy bardzo ciężko. Te wyniki, które były w okresie przygotowawczym, nie będą odzwierciedlać naszej formy w sezonie, ponieważ nogi były ciężkie. Teraz powoli łapiemy świeżość i będzie nam się lżej biegało.
A co możesz powiedzieć o waszym ostatnim spotkaniu w Pucharze Polski? Awansowaliście do ćwierćfinału na trudnym terenie w Zabrzu po raz drugi, wygrywając już w tym sezonie, jak nie patrzeć.
To było bardzo ciężkie spotkanie i to już spotkanie z górnej półki na dzień dobry. Pobijaliśmy się porządnie. Takie spotkanie było dla nas ważne, żeby wygrać na parkietach właśnie w Zabrzu i to plus dla nas przed kolejnym meczem.
No właśnie, to jest takie dobre przetarcie się tuż przed ligą, przed tymi spotkaniami już o punkty, bo będziecie gonić właśnie Górnik o tą pozycję medalową.
Zdecydowanie tak. Z takiego meczu no, można dużo, dużo plusów, dużo nauki wynieść i poprawić błędy później w dalszych treningach i meczach, które popełniliśmy.
Jedziecie teraz do Kalisza, oglądaliście przed chwilą wideo twojej byłej drużyny. Co możesz powiedzieć nam o drużynie MKS-u Kalisz, gdzie dostrzegasz największe zagrożenie chociażby?
Na pewno cały ich kolektyw jest zagrożeniem od bramki po skrzydłowych koło, nie licząc rozegrań. I doszło dwóch zawodników, dwóch Chorwatów, także nie wiemy, czego się po nich spodziewać i to będzie jedna wielka niewiadoma.
Uważasz, że 11. pozycja drużyny z Kalisza odzwierciedla ich potencjał, który posiadają?
Nie, oczywiście, że nie, także sam jestem w szoku, że takie miejsce zajmują, ale liga w tym sezonie jest bardzo wyrównana i no, znam chłopaków, trzymam za nich kciuki, ale nie w sobotę. <laughs>
Jaką drużynę Azotów zatem zobaczymy w Kaliszu?
Na pewno waleczną i zwycięską.